I witam was serdecznie, moi drodzy. I nawet nie mieliśmy chwili odpoczynku, bo generalnie tam gdzieś rozgrzała walka. I okazało się, że nasi już przejęli tą lokację. Także w sumie już nawet nie ma sensu, żebyśmy tam biegli. I z jednej strony to dobrze, bo chyba wychodzi na to, że już mamy... Tak jest, mamy praktycznie całe bagna pod naszą kontrolą. Zostały jeszcze takie niedobitki właśnie tutaj, tu w tym obozie, który widzieliśmy i jeszcze tutaj w jakimś tam gospodarstwie. Nie da się ich całkowicie wyplenić, w sumie to już mówię chyba trzeci raz, także przepraszam, jeżeli się powtarzam. Ale i tak spróbujemy, kurczę, czemu by nie. Tu jest jakieś miejsce anomalii, tu chyba można jakiś artefakt zdobyć, także kto wie, może tutaj się zabawimy jeszcze chwilę. Tu widzę coś jeszcze jest. Aha, tutaj też jakaś chatynka jest rozwalona, tu też są jeszcze renegaci, także można by spróbować jeszcze trochę z nimi powalczyć, bo czemu by nie? Nie jest to taka zła lokacja generalnie, także tak, chyba myślę, że tak zrobimy. Oczywiście tutaj się jeszcze przejdziemy. Chociaż nie, czekajcie, to już w sumie nie ma sensu, bo tutaj już będziemy musieli przejść do kordonu. Do starego, dobrego kordonu, który jest też zajęty przez mutanty wojskowych i pewnie jeszcze inne rzeczy. Bandyci. Nie. No dobra, tutaj rządzą, w kordonie rządzą wojskowi i mutanci. Dobra, możemy się jeszcze chwilę tutaj rozejrzeć po tej świątyni. To chyba jest... I wyleciało mi słowo. Cerkiew. Dokładnie tak, cerkiew. W sumie to tylko kwestia nazwy, także chyba nie ma znaczenia, czy powiem kościół, czy cerkiew. No ale jak to w tych czasach politycznie poprawnych bywa, ktoś mógłby się, ała, obrazić. Okej. Nie. A, dobra. Mistrzostwo świata. Zużyliśmy bandaże, pięknie. Ile ja mam bandaży? Przydałoby się trochę więcej. <clears throat> Co to w ogóle jest? Czemu ktoś zostawił tutaj amunicję? To pewnie po renegatach zostało. I tak, jeszcze pójdziemy sobie na... A, tak, to po ciałach wszystko pozostało. Dobra, weźmiemy sobie. To też sobie weźmiemy, bo to nam się przyda, tobie nie. Piękny zestaw. Dobra, cudownie. Zapowiada się piękna i długa noc. Dobra, czy coś jeszcze tutaj miałem zwiedzić? To chyba wszystko. Nie, miałem jeszcze oczywiście pójść na cmentarz. Tak po prostu. Nie to, żebym liczył, że coś tam odkryjemy, tylko tak po prostu dla klimatu. Chciałem sobie zobaczyć, bo nigdy tam nie byłem. To w ogóle nawet nie wiem, co to jest. To wygląda trochę jak, ja wiem, jakiś stary bunkier. Tam chyba nie można wejść, a szkoda.
Bo to miejsce ma niesamowity potencjał. A tutaj chyba jest właśnie... Okej, tu jest jakiś dzik. No faktycznie tak. Noce są tutaj zdecydowanie ciemniejsze. Więc tu chyba tak swobodnie nie będziemy mogli sobie łazić. Dobra, tutaj był ten cmentarz. No faktycznie. Faktycznie całkiem tutaj fajnie, tylko już tutaj widzę, że też są jakieś albo anomalie, albo jakieś anomalia. <clears throat> Albo jakieś zgniłe opary. Czy można tutaj coś zdobyć? Nie, chyba nie. Jeszcze brakuje tutaj zombiaków. Nie, tu chyba faktycznie nic nie zdobędziemy. Oprócz promieniowania. No to spadamy z tego miejsca. I w ogóle to muszę właśnie zażyć leki. No dobra, w takim razie udajemy się na północ. Znowu na północ. Tam już byliśmy. Chyba że zrobimy jeszcze inny myk i przejdziemy się do bazy Czystego Nieba. Tam sprzedamy wszystkie nasze przedmioty, fanty i tym podobne. Chyba jakiś dzik się wdarł. To chyba niezbyt mądre, żebym teraz strzelał, bo może coś przywołam jeszcze. Może zwrócę czyjąś uwagę. A to by nie było dobre w sumie. Wiecie co, tak chyba zrobimy. Przejdziemy się do bazy Czystego Nieba, ale żeby tam wrócić, potrzebuję przewodnika. Przewodników mamy w sumie tutaj, w osadzie rybackiej i tutaj jeszcze w spalonym gospodarstwie. Ja tak patrzę, gdzie mamy bliżej. Wydaje się, że tam jest... że do spalonego gospodarstwa. Dobra, tam pójdziemy. No, będę musiał zachować większą ostrożność. Jeszcze dzik próbuje tutaj coś zdziałać. No to mu chyba nie wyjdzie. <clears throat> Dobra, gdzie tu jest ścieżka? Chyba najbezpieczniejsze miejsce w tym momencie. Dobra, tutaj mamy ściechę. I czekajcie, dobrze się kieruje? Dobrze. Jest okej. No dobra, tylko poszedłem i co? Już się coś zaczęło? To pewnie ten dzik.
Fajne miejsce. Powiem wam, naprawdę bardzo, bardzo sympatyczne miejsce. Brakuje mi tylko tego miauczenia kotów z pierwszej części. Co to jest? Jakiś obóz stary, tak. Tu byli bandyci. Renegaci. Tfu. Bagna generalnie są miejscem strasznie głośnym. I już chyba za daleko zaszedłem. Co tam jest? Jakaś anomalia, to na pewno. Ale tam jeszcze będziemy. To jest gdzieś tam. Okej, no obszar do zwiedzania jest dosyć duży. I tam widzę jakieś oczy? Tak, ale to martwy dzik, także nie mam się czego obawiać. Jeszcze raz. A, to już prawie jesteśmy, dobra. No właśnie, w nocy tutaj naprawdę można się zgubić. Dobra, szukajmy przewodnika i już go chyba widzę, tak jest. Dobra, opuścimy broń, bo nie mamy złych zamiarów.
O co chodzi, stalkerze?
Zaprowadź mnie do bazy. Może czas nam szybciej zleci i będziemy mieli szybciej poranek. Albo mi się wydaje, może tak, może nie. 23, no to jeszcze trochę będzie ciemno.
Czego chcesz, stalkerze?
Dobra, na pewno chcemy sprzedać nasze pierdółki.
Класс! Где смеяться-то, не понял.
I znowu swojsko i przyjemnie z chłopakami. No ale dobra, nie to nas teraz interesuje. Czemu ty latarki nie masz włączonej? Dobra, wpadłbym na samochód. Właśnie dlatego tak ważne są światła na drodze.
Witaj.
Dobra, bierzemy swoją nagrodę.
Interesuje cię handel?
Kamizelka kuloodporna i 1500 rubli.
Powodzenia.
Dobrze, dobrze, bardzo fajnie. O, i to mi się podoba, że podaje nam od razu, o ile wzrastają współczynniki w stosunku do tego, co już mamy. I to jest fajne. Nie, czekajcie, czekajcie, co ja zrobiłem. A nie, jest ok, dobra, wszystko się zgadza. Dobra, to sobie zainstalujemy. Czy chcemy kałacha? Przydałby się kałach generalnie. Dobra, najpierw musimy wszystko rozładować, co my tutaj mamy.
Okej, czy coś jeszcze? Dobra, to możemy sobie zatrzymać strzelbę. Tą strzelbę sprzedamy.
Dość?
Póki co służy nam dosyć dobrze.
Interesuje cię handel? Bezpiecznej podróży.
Dobra, to idzie, to idzie. Coś jeszcze miałem sprzedać, tylko nie wiem co. Co to jest? Pendrive z danymi do modyfikacji. Tak, tutaj wszelkie dane do modyfikacji, wszelkie schematy znajdujemy na pendrive'ach. I potem z pendrive'ami możemy udać się właśnie do mechaników i oni już zajmą się resztą. Dobra, to chyba wszystko. Tak patrzę, 40 kilo prawie mamy. I 3 bronie, czyli czegoś można by się było pozbyć. Dobra, sprawdźmy, jak ta broń ma się do kałacha, powiedzmy. Ma większe obrażenia, czyli to sobie zatrzymamy. Vipera sobie zatrzymamy, kałacha sobie sprzedamy. Czy właśnie nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale okej. W kałachu mieliśmy chociaż trochę amunicji, ale on widzę, że nic nie ma. On ma parę granatów, parę bandaży. Dobra, ile mamy? Całkiem dużo jak na samym początku. Ciekaw jestem, czy tutaj zakończenie też obejmuje, czyli tutaj też są zakończenia w zależności od tego, ile mamy pieniędzy. Dobra, co ja właśnie kupiłem? Przepraszam was za moje rozkojarzenie, ale to musiało być coś ważnego generalnie, więc <clears throat> nie mam co żałować. I do tego granaty, czemu by nie? Dobra, weźmiemy te 3 granaty, jeszcze będziemy mieli 4. Zestaw nie najgorszy. Czy ta amunicja tak naprawdę jest nam potrzebna? Co to jest za amunicja? 9,19. A to nie jest do Vipera czasem? No dokładnie, czyli mamy już coś do Vipera. Bardzo dobrze, 100 pocisków nie zawadzi. Do pistoletu mamy coś, ale do pistoletu to nie jest aż tak istotne. Okej, to chyba wszystko. Sprawdźmy jeszcze raz, co my tutaj mamy takiego. Okej, powinno zadziałać to wszystko. Wódki jeszcze się pozbędziemy, wódki nie będziemy pić.
Interesuje cię handel? Powodzenia.
A, nie kupi od nas wódki, no trudno. To zostanie w naszym ekwipunku. No widzicie, ciemno tutaj jak właśnie w tyłku Eskimosa. Czy coś jeszcze, słuchajcie, czy coś jeszcze tutaj mamy ogarnąć? Spójrzmy na nasze PDA. Nie, to chyba wszystko. Teraz już możemy sobie zobaczyć, jak się rozkładają siły. Wróg pokonany. No i bardzo dobrze.
Zepchnęliśmy renegatów do marginesu. Okej, tutaj wszystkie osiągnięcia są. Wszystkie cele osiągnięte i bardzo dobrze. Czyste niebo nas lubi, ale może nas lubić jeszcze bardziej. Zresztą nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że stopień tego, jak nas lubią, po prostu maleje z czasem. Niestety, nie wiem dlaczego tak jest, ale tak chyba jest. Pójdziemy jeszcze oczywiście do mechanika. Niech zobaczy, co tam z naszym sprzętem. Naprawimy co nieco. I ruszymy dalej.
Проблемы с железом.
No, co tam?
Dobra. Czy można mieć jakąś robotę? Zaraz zobaczymy, co to jest. Schemat ulepszeń. Bardzo fajnie. Mamy odszukać 3 ulepszenia. Skórzana kurtka. Viper 5, Viper 5. <clears throat> Okej. Jak najbardziej.
Pamiętaj, jeśli chcesz dobrze strzelać, twoja broń musi odezwać się w odpowiednim momencie.
Zgadzam się w pełni z tobą. Dobra, póki co naprawa broni jest tania i to mi bardzo odpowiada. Dobra, sprawdźmy, co my tutaj możemy zrobić sobie z naszą kamizelką. Możemy zwiększyć wagę albo zmniejszyć siłę uderzenia pocisku na początek. Tak sobie myślę, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. <clears throat> Ochrona termiczno-elektryczna. No tak, możemy wybrać. No tak, jeśli możemy tutaj wybrać pomiędzy, powiedzmy, wagą a ochroną termiczno-elektryczną. Co nie jest fajne. Nigdy nie lubiłem takich wyborów. Ale okej, to zobaczmy, co mamy dalej. Może wytrzymałość albo noktowizja. Ciężki wybór, powiem wam, że naprawdę ciężko. Pojemnik na artefakty. No to pojemnik na artefakty no moglibyśmy sobie zamontować, ale wtedy już na nic nam nie starczy, czyli musimy się tutaj posiłkować tylko... Możemy tylko wybrać tylko jedną rzecz, tak naprawdę. Właśnie teraz się zorientowałem. Czy jakoś za dużo gadam teraz, czy nie? Jakoś tak mi się wydaje, że trochę więcej niż zazwyczaj. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale generalnie mi się ten stan podoba. A jak to wyjdzie na filmach, to zobaczycie. Najwyraźniej mam po prostu dobry dzień do nagrywania.
Крути, не крути, маракуй, не
Staram się nie myśleć o tej zawieruszy na zewnątrz, o tym całym wietrze, o tej wichurze. Bo co jak co, ale może padać, może sypać, nie wiem, mogą być różne warunki atmosferyczne, ale wiatru po prostu nie znoszę. No dobra, bo się tutaj rozgadałem, a naprawdę przydałoby się coś... Wiecie co, myślę, że tutaj póki co wybierzemy sobie bezpieczeństwo. Czy na coś jeszcze nas stać? Nie, już na nic więcej. I dlaczego nie możemy...
Aha, bo nas po prostu nie stać, tak? Aha, czyli inne ulepszenia potrzebujemy, żeby odblokować to ulepszenie. Dobra, no ale coś już tam mamy. Nie jest źle. Możemy jeszcze pobawić się z naszą bronią. Co my tutaj mamy do strzelby? Gdyby była jakaś dodatkowa amunicja. Czy jest coś takiego? No tak, to było mądre. Dodatkowa amunicja w dwulufowej strzelbie. Tak, tak. Okej. Celność, poprawia celność, ale musimy się pozbyć wtedy nabojów kulowych. Możemy się z nimi pożegnać. Możemy zmniejszyć wagę. Odrzut. I niezawodność. No cóż, tutaj bronie chyba wolniej generalnie się niszczą, wolniej się zużywają niż w pierwszej części, także myślę, że tutaj na razie nie będziemy sobie zawracać niezawodnością głowy, ale myślę, że odrzut jak najbardziej. Czemu by nie? Tylko pewnie też muszę wybrać, no, moglibyśmy coś więcej, moglibyśmy dwie rzeczy wybrać, ale zobaczymy. Dobra, odrzut, a weźmiemy sobie to. Okej, jest pięknie. Zresztą strzelby w sumie dwustrzałowe jakoś nie warto zbyt dużo inwestować, bo po pierwsze są wolne, są mocne, ale i są wolne. No chyba że w celność. Tylko że właśnie bez nabojów kulowych, a naboje kulowe są przeciwpancerne. Dobra, to chyba na razie tyle. Chyba że... No nie śpij, nie śpij, nie śpij.
Powodzenia.
Chyba że tutaj jeszcze coś zobaczymy, co my tutaj mamy do pistoletu na przykład. No pistolet też nie jest jakąś rewelacją, jest jako zawsze ostateczność. <clears throat> Mamy 8 pocisków teraz, tak? Dobrze kombinuję? Chyba tak. 8 pocisków moglibyśmy sobie rozbudować do 12. Co jeszcze? Szybkostrzelność, po szybkostrzelności odrzut. Nie, szybkostrzelność nie jest nam tak potrzebna, ale wielkość magazynka czemu by nie? Okej, i to chyba tyle. No dobra. Myślę, że może być. I no pięknie rozpogodziło się, bardzo fajnie, ale noc dalej jest ciemna. Ale nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi. Jest klimat, jest dobrze. Mamy latarkę, więc nie jest najgorzej. Dobra, moi drodzy, myślę, że to już nie ma sensu się wybierać, nie ma sensu się wypuszczać dalej na bagna. Zaraz zresztą zobaczymy, Obejrzyjmy sobie strategię. Tak, powinniśmy tutaj przejść na plac maszynowy i z placu maszynowego zajmiemy się renegatami na tym posterunku i przejdziemy sobie na północno-wschodnie gospodarstwo. I myślę, że to nastąpi w przyszłym odcinku. Zobaczymy jeszcze, jak nam to wszystko wyjdzie, bo po ciemku może być naprawdę bardzo, bardzo ciężko. I to chyba tyle, słuchajcie.
Эх, и здорово же у тебя выходит!
Także <clears throat> do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.